System analiz nawierzchni drogowych SAND pięćset. Mentor Consulting, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zarejestrowana w dwa tysiące pierwszym roku, jest częścią polskiej grupy finansowo-doradczej Mentor Spółka Akcyjna z siedzibą w Toruniu. Stworzona została jako firma ekspercka zaspokajająca zapotrzebowanie klientów na szeroko rozumiane usługi w zakresie analizy stanu otoczenia i monitorowania wpływu na to otoczenie przedsięwzięć budowlano-montażowych. Nasi klienci to dziś większość dużych koncernów budowlanych działających w Polsce, takich jak Skanska, Strabag, Budimex, Mostostal Warszawa, Polimex Mostostal i wiele innych. W ciągu dziesięciu lat istnienia spółka prowadziła monitoring budowy setek dróg, w tym większości autostrad i dróg ekspresowych w Polsce, Czechach i na Słowacji. Monitorując drogi wspólnie z firmą informatyczną F B C Software Robert Janiec wpadliśmy na pomysł skonstruowania nowoczesnego urządzenia wykorzystującego możliwość dokładnego skanowania nawierzchni jezdni przy pomocy szerokopasmowych laserów. Prace nad prototypem Sandu rozpoczęte zostały w roku dwa tysiące siódmym, a na drogi samochód badawczy ruszył już wiosną roku następnego. Przez cztery lata pracy nasz nowatorski i jedyny w swoim rodzaju system sprawdził się, monitorując nawierzchnię dróg wykorzystywanych do transportu technologicznego przy budowanych w tym czasie w Polsce, w Czechach i na Słowacji autostradach i drogach ekspresowych. Urządzenie SAND składa się z dwóch podstawowych zespołów: części mobilnej zamontowanej na pojeździe i części stacjonarnej. Część mobilna to zespół czujników zewnętrznych, których głównym elementem są szerokopasmowe lasery. Sygnały pomiarowe rejestrowane są przez komputer pokładowy w czasie rzeczywistym. Zastosowanie elektronicznych magnetometrów i żyroskopów umożliwia odczyt odchylenia danych systemu pomiarowego od poziomu rzeczywistego. Dodatkowo wykorzystujemy system G P S i encoder rejestrujący przebytą drogę. Kumulowanie tych sygnałów w koncentratorze umożliwia wyświetlenie na komputerze stacjonarnym nawierzchni drogowej w postaci monochromatycznego zdjęcia laserowego oraz, czego nie daje standardowa fotografia, obrazu hipsometrycznego ukształtowania skanowanego obszaru drogi. Na obrazie tym poszczególnym nierównościom przyporządkowana jest odpowiednia skala barw. Dzięki temu widać na nim wyraźnie nierówności niezauważalne na tradycyjnej fotografii. Wykorzystując laser otrzymujemy również graficzny obraz nawierzchni z dokładnie zmierzonymi wymiarami geometrycznymi poszczególnych rodzajów uszkodzeń, a także profil poprzeczny drogi. Urządzenie nasze cechuje duża precyzja. Uszkodzenia opisane są bowiem z dokładnością do trzech do czterech milimetrów, a głębokość kolein do dwóch dziesiątych milimetra. Niezaprzeczalne zalety systemu to powtarzalność wyników badań i obiektywizm. Dokumentacja pomiarowa może stanowić podstawę do analiz porównawczych, mających postać barwnych wykresów.
Bardzo istotna jest możliwość przeprowadzania pomiarów nocą, co jest szczególnie ważne, gdy mamy do czynienia z drogami o silnym natężeniu ruchu, zwłaszcza w dużych miastach. W czasie pracy urządzenia wykonywana jest także dzięki kamerom umieszczonym na samochodzie badawczym dokumentacja fotograficzna. Jest ona zsynchronizowana z danymi z G P S oraz z enkoderem. Umożliwia to jednoczesne wyświetlanie skanu i fotografii, co zapewnia możliwość dokładnej analizy badanej nawierzchni jezdni. Podkreślmy raz jeszcze, najistotniejsze zalety systemu SAND to powtarzalność wyników badań, obiektywizm, wysoka dokładność. Ma to ogromne znaczenie dla służb nadzorujących dany obszar drogowy czy władz samorządowych. Służy bowiem jako argument przy oszacowywaniu strat wynikających z intensywnej eksploatacji dróg. Zarejestrowane wyniki badań stanu nawierzchni stanowią także doskonałe narzędzie przy przeglądach okresowych dróg oraz planowaniu i kosztorysowaniu bieżących napraw i remontów. Co godne podkreślenia, badania naszą metodą są relatywnie tanie. System analiz nawierzchni drogowych SAND pięćset to technologia nowoczesna, niezwykle użyteczna i niezawodna. Budowa innowacyjnego systemu analiz nawierzchni drogowych przez firmę Mentor Consulting możliwa jest dzięki uzyskaniu finansowania ze środków unijnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego.